Rozmowa o dziewiątej.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Ewa Markowicz, rzeczniczka Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Rozpoczęły się wakacje, jak się okazuje, to także ważny czas dla funkcjonariuszy, funkcjonariuszy służących w państwa strukturach i tutaj uczulacie, prawda, by te wakacje były bezpieczne. Krajowa Administracja Skarbowa przygotowała poradnik turystyczny na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Co w tym poradniku się znajduje?
Tak, jest to moment bardzo ważny nie tylko dla Krajowej Administracji Skarbowej, ale przede wszystkim dla osób podróżujących, podróżujących za granicę, podróżujących w różny sposób, czy to drogą lądową, czy przekraczających granicę drogą morską, czy powietrzną. Dlatego ważne jest, aby dobrze przygotować się do takiej podróży i dlatego Krajowa Administracja Skarbowa przygotowała taki poradnik dla podróżnika.
Co w tym poradniku się znajduje?
W poradniku mamy przygotowanych wiele informacji, bardzo istotnych właśnie dla każdej osoby, która chce przekroczyć granicę. Są tam informacje przede wszystkim, jak się przygotować do takiej podróży, do takich wakacji, co ze sobą zabrać, jakie są normy ilościowe różnych towarów, które za granicę możemy wywieźć, ale też i przywieźć z zagranicy. Jak przewozić zwierzęta, ponieważ coraz więcej osób ma swoich czworonożnych przyjacieli, więc tutaj też w jaki sposób przygotować te zwierzęta do takiej podróży, jakie dokumenty zabrać, również w jaki sposób podróżować z osobami niepełnoletnimi, na przykład ze swoimi dziećmi. Dlatego jest tam szereg różnych informacji, ale również takich poradników, jak nie paść ofiarą różnego rodzaju przestępców, czy nie paść ofiarą oszustwa.
No właśnie, w ostatnich latach zatrzymano wielu Polaków nazywanych narkokurierami. Czasami tymi przestępcami, mówiąc w cudzysłowie, stajemy się niestety z własnej winy i przez własny błąd, nieodpowiednio zabezpieczając na przykład bagaż. Na co powinniśmy przede wszystkim zwracać uwagę, jeżeli wybieramy się w podróż zagraniczną i taki bagaż pakujemy?
Ten bagaż jest bardzo istotny, szczególnie jeżeli podróżujemy samolotem. Już będąc na lotnisku, tutaj prosiłabym o to, aby zwracać tą uwagę, żeby ten bagaż był cały czas w zasięgu naszego wzroku, żeby nie zostawiać go bez opieki, dlatego że jeżeli na lotnisku znajdujemy taki bagaż, który nie jest zaopiekowany, no to wówczas są już podejmowane specjalne procedury bezpieczeństwa na takim lotnisku i to może spowodować wiele kłopotów. Ale jeżeli na przykład zostawimy ten bagaż bez opieki, również no, możemy nieświadomie stać się takimi właśnie kurierami przewo- przewo- przewozić towary, które są nielegalne i później możemy mieć z tego tytułu bardzo duże konsekwencje, nie tylko karne, ale i również inne. Dlatego też warto jest zwrócić uwagę na ten bagaż, warto jest zwrócić uwagę również na to, z kim rozmawiamy, podróżując właśnie za granicą, ponieważ w przypadku takich zorganizowanych grup przestępczych, które próbują przemycić narkotyki za granicę, no to oni działają w ściśle określony sposób, na przykład zawierają różnego rodzaju znajomości, czy też właśnie na lotniskach, czy w hotelach.
Towarzyskie.
Tak, to, to wydawałoby się towarzyskie. Proszą nas o to, abyśmy przewieźli jakiś pakunek, który nie wiemy, co to jest. No i wówczas zaczynają się duże problemy, jeżeli taki towar zostanie znaleziony przez funkcjonariusza służby celno-skarbowej. I tutaj no, musimy się niestety liczyć z bardzo dużymi konsekwencjami karnymi, jak mówiłam, ale również są kraje, gdzie takie znalezienie narkotyków jest zagrożone karą śmierci. Dlatego jest to bardzo ważne, żeby zwrócić na to uwagę.
No właśnie, tak jest między innymi w Tajlandii i Chinach, gdzie za przewóz narkotyków karze się karą śmierci, ale są także kraje, gdzie może nam grozić wieloletnie więzienie, nawet jeżeli jest to, nam by się wydawało, nieznaczna ilość narkotyków znaleziona u nas.
Dokładnie, dlatego też warto zwrócić na to uwagę i dlatego my w tym poradniku staramy się przekazać te wszystkie niezbędne informacje związane z podróżami, taka pigułka wiedzy, żeby ten wyjazd wakacyjny kojarzył nam się bardzo miło, żebyśmy mieli miłe wspomnienia z wakacji i żeby wszystko przebiegło bez problemu.
No dobrze, a jak zabezpieczyć bagaż już tak praktycznie? Wystarczy strecz, kłódka, będziemy spokojniejsi, będziemy mieli taką pewność, że wszystko jest okej?
Jeśli chodzi o zabezpieczenie bagaży, no to same walizki mają różnego rodzaju zabezpieczenia. Najważniejsze jest właśnie, żebyśmy mieli cały czas go w zasięgu wzroku i zachowywali się zgodnie z procedurami, które są przyjęte na lotnisku. Natomiast generalnie podróżując, warto też zwrócić uwagę na to, w jaki sposób my podróżujemy, bo jeśli chodzi o różnego rodzaju normy ilościowe różnych towarów, które przy, przewozimy przez granicę, czy to towarów podlegających akcyzie, czy towarów tak zwanych luksusowych, to wszystko, albo pamiątek, dokładnie, wszystko zależy od tego, w jaki sposób my się poruszamy, czy właśnie drogą lądową, czy drogą morską, czy powietrzną.
Albo też pa- pamiątek, które nam się wydaje, że możemy je zabrać do kraju.
I tutaj też te normy ilościowe są różne właśnie w zależności od tego sposobu przekraczania granicy. Dlatego jest to ważne, żeby sobie zweryfikować te informacje, tak żeby po prostu być spokojnym i spokojnie podróżować przez granicę.
W podróż często wybieramy się tylko z jednym rodzicem i tutaj pojawiają się wątpliwości. Jak to jest? Musimy mieć jeszcze jakiś dodatkowy dokument, że dziecko jest pod naszą opieką. Musimy to ze sobą posiadać, czy też nie?
Generalnie jeśli chodzi o taką kontrolę na granicy, to Służba Celno-Skarbowa odpowiada za kontrolę towarów, które przewozimy, natomiast Straż Graniczna odpowiada za kontrolę osób. Niemniej jednak tutaj bardzo ważne jest, jeżeli podróżujemy właśnie z dziećmi i to też, też możemy znaleźć w poradniku wszystkie informacje z tym związane. Jeżeli jest to osoba niepełnoletnia, jest to nasze dziecko lub jesteśmy opiekunem prawnym i podróżujemy w krajach wewnątrzwspólnotowych, no to generalnie nie ma problemów, nie trzeba mieć tego dokumentu poświadczającego właśnie tożsamość tego dziecka i że jesteśmy uprawnieni do tego, żeby z tym dzieckiem podróżować. No to tak, tak.
Jesteśmy rodzicem bądź opiekunem.
Je, jeśli natomiast podróżujemy w krajach trzecich, to zawsze warto mieć ten dowód paszportowy. I co ważne, to nie może być akt urodzenia dziecka, to nie może być wniosek, który dopiero co złożyliśmy do Urzędu Paszportowego, tylko konkretna legitymacja szkolna, nic takiego.
Legitymacja szkolna.
Po prostu ważne jest, żeby mieć ten paszport w przypadku właśnie osoby niepełnoletniej, ale i również jeśli my podróżujemy, to w krajach Unii Europejskiej czy w strefie Schengen, Schengen nie ma problemu, natomiast w krajach tych zewnętrznej granicy Unii Europejskiej już tutaj musimy mieć ten paszport, chociaż są kraje trzecie, które honorują nawet nasz polski dowód osobisty. Dlatego warto sobie zajrzeć do tego poradnika, żeby takie szczegółowe informacje zweryfikować, jeśli chodzi, tak, jeśli podróżujemy do konkretnego kraju, bo są różne normy właśnie, jeśli chodzi o ilość towarów i normy podróży.
I mieć spokojną głowę. To, to właśnie tam też znajdziemy informacje, w jaki sposób przewozić zwierzęta, co można zabrać. Tam są szczegółowe informacje na ten temat, ale ja bym chciała przejść jeszcze do jednego tematu, który myślę, że jest istotny. Lubuszanie, Polacy rozliczyli się z fiskusem. Już mamy szczegółowe dane, jak to wygląda zarówno w kraju i w naszym regionie.
Tak, kampania związana z rocznymi rozliczeniami podatkowymi już dobiegła końca. W tym roku roczne zeznanie podatkowe złożyło blisko siedmiuset tysięcy Lubuszan. To jest o około stu tysięcy więcej niż rok wcześniej. I tutaj, co nas cieszy najbardziej, to to, że zdecydowana większość, ponad dziewięćdziesiąt procent mieszkańców naszego województwa zrobiła to elektronicznie. Czyli coraz więcej mieszkańców naszego regionu przekonuje się do tego, że właśnie złożenie rocznego zeznania podatkowego w ten sposób jest całkowicie łatwe, bezkosztowe, nie poświęcamy temu zbyt wiele czasu. Jeśli chodzi o usługę Twój E P I T, która jest takim flagowym w tej chwili projektem Ministerstwa Finansów i Krajowej Administracji Skarbowej, to w tym roku z tych około siedmiuset tysięcy Lubuszan trzysta trzydzieści jeden tysięcy osób właśnie wybrało tę formę rozliczenia się ze swoim urzędem skarbowym.
Przypominamy, że tutaj jeśli chodzi o Twój E P I T, no to tak naprawdę te zeznania roczne czekały już na, na nas. One były przygotowane przez K A S i Ministerstwo Finansów na podstawie danych, którymi dysponujemy.
Czyli państwo, mówiąc kolokwialnie, no część roboty wykonaliście za nas, za nas podatników.
Tak, właściwie całą robotę. Niemniej jednak zawsze zachęcamy do tego, żeby właśnie weryfikować te zeznania, dlatego że oprócz tych danych, które są w posiadaniu Krajowej Administracji Skarbowej, warto zawsze zweryfikować to roczne zeznanie podatkowe.
Czy coś nie umknęło?
Czy coś nie umknęło, czy jeżeli przekazujemy jeden procent na rzecz organizacji pożytku publicznego, to czy nadal ta organizacja jest wpisana na ten rejestr tych O P P, którym półtora procent się należy. Dlatego w...
A tutaj także rekord padł.
Tak, jeśli chodzi o organizację pożytku publicznego, to coraz więcej Lubuszan też jest wrażliwych na, na krzywdę innych osób i chętnie wspiera takie organizacje pożytku publicznego. Dlatego też tutaj obserwujemy coraz więcej osób, które chcą przekazać te półtora procenta.
To dosłownie króciutko, dwadzieścia sekund. Myślę, że ważna informacja także w okresie wakacyjnym. Akcja paragonowa wraca. Przypominacie Państwo, dlaczego warto brać te paragony. No właśnie, dlaczego?
Dlatego, że jest to wspieranie uczciwie działających przedsiębiorców. Obrót na kasie fiskalnej jest obowiązkowy i każdy przedsiębiorca powinien taki paragon dać klientowi. Dla klienta, oprócz tego, że wspieramy uczciwych przedsiębiorców, jest to dowód zakupu, który zawsze może nam się przydać w przypadku, jeżeli będziemy chcieli reklamować dany zakup. Dlatego jest to bardzo ważne, tak żeby właśnie wspierać tych uczciwych przedsiębiorców.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim i Państwa gościem była Ewa Markowicz, rzeczniczka Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. Pani Ewo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej.